Zorientowałem się, że mi dźwięku nie nagrywało. Miałem kurwa ustawienie
Na streama.
na Oculusa.
Robi.
Restartujemy mapę, bo zjebałem!
Czemu w poradnikach jest przepis na tosty, jak zrobić najprostszą kanapkę?
W Garry's Modzie?
Tak, kliknę.
Przepis na tosty. <laughs> Oddychanie dla opornych.
Chleb tostowy, toster, masełko.
Co to jest? Długi, spokojny oddech przeponą powinien być wypisany na receptę do stosowania 2 razy dziennie przez całe życie. Jego prozdrowotne działanie jest nie do przecenienia. Wydłuża życie, przywraca równowagę emocjonalną, ratuje <laughs> zdrowie fizyczne i psychiczne.
Lol.
<laughs> Siema, witaj z powrotem, Admirosie. Witaj znowu na początku mapy, w którą praktycznie nie graliśmy, gdyż ja zjebany zapomniałem przełożyć ścieżki dźwiękowe i musimy robić wszystko od samego początku.
Oh my god. Tam ucieknie koleś i teraz zacznie nam machać.
Tak, tam ucieknie koleś i teraz musimy otworzyć te drzwi, ale tak daleko nie zaszliśmy.
Otwieramy te drzwi. Tu idziemy.
Ale nie, nie przywitałem się jeszcze. Cześć, tutaj Chucken. Witam was wszystkich serdecznie bardzo, z Admirosem gramy w Garry's Moda, ale nie nagrało mi ścieżki dźwiękowej.
A witałeś się już przecież.
Gramy sobie dzisiaj w Garry's Moda, w horror mapkę pod tytułem City of the Doomed, czyli sequel Awakening of Apophis, czyli mapy, w którą grał Max na Prima Aprilis na moim kanale 2 lata temu co najmniej. Tutaj chyba znajdziecie odnośnik do tego filmu, a my lecimy dalej z tą mapą, którą oczywiście nie graliśmy.
Ej, bo szukam czegoś fajnego.
Co?
Nic, nic, nie przejmuj się.
A, okej. Na pewno? Mówiłeś coś. Czy coś przed nami ukrywasz?
Nieważne. Idź, nie przejmuj się tym. To twoja wyobraźnia.
Martwe ciało, kombinat z czaszką zamiast twarzy. Nie wiedziałem, że tutaj to będzie.
No bo już się tego nie spodziewałem.
Teraz podejdź do tej dziury, bo ja już tu widziałem, co się stanie.
A, jest jakiś koleś i zniknął.
Tak. I słyszysz bicie serca. Dobra, idziemy.
Mam bardzo ściszone.
Oczywiście. Ja nie mam aż tak bardzo ściszonego.
O, ktoś nas obserwuje.
Jap, to jest jakiś ziomek. Czy on ma wydubane oczy?
Nie.
Uuu, efekt schizy. Uuu, śmieci. Uuu, krew. Uuu, czołg. Czy to nie jest to od SWAT-u, co polewa się wodą? Tłumy?
To... <laughs> Nie?
Tak trochę wygląda.
To jest pojazd pancerny po prostu, który strzela.
Dobra, myk.
Elo.
Rozwaliłem drzwi behind you. Siema! No halo, chciałem go przywitać teraz jako tako, żeby było bardzo kreatywnie.
A tu nic nie ma? Za tymi kratami.
Nie ma nic, jest ciemność. Ciemność pustka jak nasze życie, niestety.
O. I ruda, jak w Gothicu.
No, ruda magicznej rudy. Nie wiem, czy nasze koszmary są connecting. No to powiedz mi, ziomeczku, co mi się dzisiaj śniło, he?
Au.
He?
Dzisiaj śniło ci się sowy z oczami takimi jak moje.
Jesus. Nie, nie, co innego mi się śmiało.
Nie wiem, co ci się śmiało. <laughs>
Nie rozumiesz nic, wiem, że nie rozumiem nic. Widzę tutaj bezgłowe statuy i na tym skończyliśmy oczywiście, jak dobrze pamiętam.
Nie da się stąd wyjść.
No, nie da się stąd wyjść, nie da się stąd zaskoczyć. To jest chyba część mapy.
Ej, w ogóle ziemię widać, zobacz.
Gdzie, jak Ziemia, co?
Na górze, no, tam.
O, ale ładna nasza planeta, tylko to wygląda, jakby była, jakby... Chodź sobie tak i masz dosłownie wrażenie, jakby była bardzo blisko. I by miała, nie wiem, tam kilka metrów, dosłownie.
Jep. Zgadza się.
Dobra, bąk. Elo, wróciwszy do tego miejsca, włączmy radio i przesłuchajmy.
I na tym skończyliśmy.
Tak.
I tu właśnie Chucken zorientował się, że o ja, radio, połączyły mu się połączenia w mózgu, powiedział, o nie, nie nagrywa mi się nic.
Że... O ja. O nie, nie nagrywa mi się... Nie, obraz mi się nagrywał, ale dźwięk mi się nagrywał.
I ja wtedy powiedziałem,
Nie nagrywał. Chcesz tabletkę?
nie.
Masz, masz, jedz, jedz. Czy on chce nam coś powiedzieć? Czy będzie tak stał?
Może poczęstujmy go tymi soczystymi tabletkami.
Możliwe, może będzie zadowolony. A nie, portal nam tu postawił, chodź.
Nie, mamy kryształ. O?
Joink. O, ciekawe. Ja kojarzę to miejsce z którejś mapy.
Magazyn Boxdela. Ja też kojarzę właśnie.
<laughs>
Magazyn Boxdela tak wygląda.
Czemu to ma być magazyn Boxdela?
Tutaj oni sprzedają maski Masno Gangu właśnie.
Wow. Wow.
Tu jest na przykład, o, przesyłka dla mnie. Pozdro. O, mam kolejną gazetę.
Okej. O, cześć! Jest, z jakim cudem ty tam na dół zlazłeś, się pojawiłeś? Co jest grane?
No skoczyłem przez to.
A, okej. The end is near, right? Where are you?
No o co chodzi?
Ja się tutaj porozglądam. Dziura i kolejny papier. He was there all your life. Jakaś historia. Nie wiem, czy chcę tu zeskakiwać, bo utknę.
Jup.
Czy możesz stąd wyjść?
Nie.
O, to masz pecha. Może jakieś kolejne papiery trzeba znaleźć? Całe papiery. Wylatuj z tej dziury i się nie obijaj. Halo. Szukamy papierów na rozpałkę do kominka.
Mhm.
Jest zimno i piździ. W ogóle u ciebie też śnieg sypie?
Dobra. No u mnie dzisiaj padał śnieg.
No u mnie sypie cały czas, nawet jak byłem w sklepie po żarcie, po zapasy.
W nocy. O.
Ej, nie ma tu nic. You are stuck in a loop, be free. HMM.
Hymny.
Rozdzielmy się i szukamy papierów.
No ja cały czas szukam.
O! Admiros!
Co?
Chodź tutaj.
Ty jesteś?
Wejdź do takiego, kojarzysz ten róg ze zniszczoną ścianą? Chodź, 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 chodź.
Tu.
Patrz to.
No to już były. O.
Tutaj nie było takiego wyjścia na miasto.
Dobra. No.
Kurde, ale fajnie.
Chodź zobaczyć fajny cmentarz.
Ale fajne. Uuu, łom tu jest! Czy można tędy przejść jakoś? Bo nie mamy ani pięści w dłoniach, ani łomu.
Może tędy?
Wątpię. To jest zamknięte.
Zamknięte.
Tu jest przejście.
Where? Gdzie jest przejście?
W tym rogu, na prawo. Tu, odwróć się. Tu jest.
A, tu, okej, lecę. Myk. Przynajmniej jesteśmy tymi <laughs> zawodowymi sprinterami.
O.
Uuu. Znowu ray tracing w podłodze? I like it. God of the time, forgive me, God of the time, spare me. Okej.
Zawsze podobały mi się te tekstury zrobione takie, no, nałożone na to.
Tu są otwarte drzwi. Tu są otwarte drzwi. Gdzie chcesz iść? Tu czy tu?
Tutaj.
Tu, okej.
No to jest kuchnia, a kuchnia równa się jedzenie.
If you don't change, they will come. Uuu, ruda. I kryształ.
O!
Coś ty zrobił?
Nic.
Okej, that was strange. Chodź, chodź. Tylko. Co jest kurwa grane?
Wow!
Się troszkę zesrałem.
Ale faza.
O, cześć! Cześć! Patrzę, mamy tutaj przyjaciela. U, teleport.
Boże, co za dziwna mapa.
O, you must be joking.
<laughs> Co to jest?
Nie wiem, co to było. Pamiętam, że z tym gównem walczyliśmy na jednej z map.
O.
Zamknięte, zamknięte, zamknięte. Kolejne? Jakieś zjebane części. I hate you so much. Wiem, że mnie nienawidzisz.
A tu się nie da przejść.
Tak, mam łom.
Też nie.
Chodź.
O, nice.
Kolejne O, już nie mam łomu. A, są.
Co zrobiłeś?
Rozwaliłem kryształ. I łom mi zrąbało. Dobra, tutaj coś jest. Ej, Admiros? Gdzie ty jesteś?
Chucken, nie wchodź tu.
Gdzieś ty polas?
A! O, dobra, to tylko faza.
Czy ty zginąłeś?
Nie, no jestem obok ciebie.
A, okej, cześć. Mam kluczyk jakiś do czegoś, nie wiem do czego, ale sobie wezmę.
O.
Taki jakiś dziki kluczyk. Chyba musimy wskoczyć tu. O Jezu, ale mgła. Same schizy na tej mapie, powiem ci szczerze. To chyba jest do tego.
No.
Myk, jop, chodź.
Trochę puste te pomieszczenia.
Trochę tak, ale kolejne radio.
Ktoś się patrzy na nas.
SOS. HMM, ale muzyka w ogóle, what the fuck?
Copyrightsy.
Nie wiem, czy to są copyrightsy, wątpię.
O, to jest jakiś telewizor. O!
Co?
Kliknij na telewizor, na torach.
Telewizor na torach?
Mhm.
O, cześć, witaj.
Halo.
Chamber of Time. O, łom! Mam łom, mój łom. Przyda się łom. I zniszczyłem. Kolejne. Okej, tepło mnie.
Mnie też. A bo wcisnąłeś zły przycisk.
Nie mamy teraz tutaj przejście. Nie, chodź, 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 chodź.
A, okej.
Mamy tutaj kolejne przejście. O Jezu, my house. Ale schizy tu się dzieją. Co jest kurwa grane?
Wow, that is very lightning house.
Telefon, nie, to jest lodówka. Gdzie telefon dzwoni? Gdzieś tu.
Tu jest.
A, tu.
Odebrałem.
Nic nie gra.
Nie wiem, ktoś ma astmę. I mamy przejście, chodź, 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 chodź.
Światło też wróciło.
Ciekawe, drabinka. Joink. Dobrze, że nie mamy krzesła, bo by się z nim pieprzył cały czas, przenosząc to krzesło. No.
Czy ty powiedziałeś pieprzył się z krzesłem? Oj, Chakenie, zboczuszku mały.
No przepraszam, no. Jak słowa...
Wiesz co? Wiesz co?
Tell me human.
Hi human, I'm tell me.
Why did he close you? Co? What sins have you committed? A, wiecie, takie przeklinanie.
Wanna.
U, znowu ray tracing ładny po ulicy. You really cannot remember. Cannot jest złą formą, ziomeczku. O.
Cześć.
Myk. The rain continues to fall. Okej. Ciekawe, przyznam. You push the piece under the door. Okej. Nie wiem, co to tam było. Ale mamy kolejny kryształ.
Kryształ.
Myk, rozjebane. Idziemy dalej. You will never really comprehend it. Nie wiem, o co chodzi w tej mapie, ale niby fabuła, niby tak, niby nie.
Musimy wysłuchać, co ma do powiedzenia.
Journey continues. U, telefon, budka telefonowa, telefoniczna.
Wygląda trochę jak
Czy to są te tym, czym się porozumiewają żołnierze? Jakiś to kod jest, nie wiem dokładnie jaki. Że Echo, Blimo, Marco. Wiesz, o co mi chodzi, nie?
One Piece.
Ciekawe, ciekawe zdjęcia świata i inne takie tam rzeczy.
Nie mam pojęcia, gdzie my jesteśmy i co tu się dzieje.
Wow! Co to było? Też nie mam pojęcia, co to się dzieje.
Ła!
What the fuck is this?
Ła! Kto mi flashem wali po oczy?
Nie wiem, jakiś typ mi kuźwa flashem po oczach, który chce się przytulić.
Co to w ogóle są jakieś rury? Raz jesteśmy w piekle, raz jesteśmy...
Nie wiem sam. O Jezu, ale to po oczach mi dało.
Właśnie.
Ja pierdzielę, spierdalaj z mojej...
Co jest?
O, Jesus, moje oczy biedne. O, jakieś klocki mamy. O, cześć. It's been a while. Ja go kojarzę.
Ej, bo jakby...
Eons since the last. O, ściany nie ma! But you will live.
No właśnie ja jestem tam za ścianą.
They all do. I am Erebus. Erebus, okej, witaj Erebus, miło cię poznać. And you are...
<laughs> Rebus.
Jestem Chucken, miło mi. Nie jestem zgubiony, ja się nazywam Chucken. Halo.
Elo, tutaj Chucken.
Lost forever, okej. Do you fear them? Nie, co ty, wpierdoliłbym ich pięśćmi. Do you trust one? Tak, kojarzę Admiros, znaczy, kojarzę Admirosowi, tak.
Co?
<laughs> Ufam Admirosowi. Something so normal. Follow them into the oblivion. Okej. Elo, jak tutaj przeleciałeś? Jesus.
No ja sobie tak skakałem z nudów.
Coś musimy znaleźć, złapać 3, 4, 3 kryształy.
Budka telefoniczna.
Tu jest kryształ! Mam go.
No jestem na miejscu.
Rozrąbałem kryształ, bo tutaj był kryształ.
Gdzie?
Na boku se leżą. Czy jest tu coś? Jest! Jakaś kostka świecąca.
Elo?
Chodź. Chodź, chodź, chodź. Nie, raz. Dwa. I trzy.
Daj mi trzecią.
Wsadź. Nie wiem, czy to cokolwiek dało, ale okej.
No.
Dobra, chyba teraz możemy iść tędy. O!
Jesteś pewien?
Tak, chodź, chodź, chodź. Tutaj, przeleć przez tą ścianę. Chodź, wróć się, wróć się, popatrz do tyłu i przez tą ścianę przeleć.
Nie mogę się wrócić.
Nie, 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 popatrz się tu. Tu, znaczy tak w prawo.
E?
Nie, chodź, nie! Admiros, wracaj!
Elo.
No elo, witaj.
O. No elo.
Tutaj nie byliśmy.
A to światło mruga cały czas.
Uuu. Teacher is case. O, cześć, witaj.
O nie. Ale ma długiego.
No, trochę tak. Ale nie, powiem, że animacje tutaj są nawet spoko. Mamy zginąć?
Nie wiem. Nic nie rozumiem, co on mówi. Jest takie. Crowbar dostaliśmy.
Ej, zniszcz to! Zniszcz to!
Bum. Wkurzył się.
What? It has been done. You are safe now. Safe to powinno być. Let me guide you further. Okej. Gdzie mamy iść? Wrócić się? O, okej. To jest ciekawe. Latarka tutaj ciulowo działa.
Dziwne miejsce.
Bardzo dziwne. So do you think it's over? Yes, it is over! Leave me by, you fucker!
Gdzie ty tam? Oddaj mi normalny widok na ekranie, złodzieju.
No właśnie, bo to mnie boli, boli w oczy. Spadaj. O, przejdź przez te drzwi.
Okej.
Temporal machine. Subject lost.
Machine crashing.
Lost, lost, lost.
<laughs> Machine crashing.
The data is no longer. What? Wygląda jak SCP troszkę. Transporter?
SCP-036.
Uuu.
To jest brama do teleportacji.
Portal?
Nie, ja nie chcę wracać do normalnej rzeczywistości.
You will back to the earth. When you fail. Even you fail. Co?
No, sfailowaliśmy.
How disappointing. You are no use to me anymore.
Gdzie ty jesteś, czekaj, nie?
Nie wiem, ciemność. I widzę jedynie...
Bo ja jestem przy portalu.
O!
Czy ty znowu skoczyłeś przez portal?
Tak.
Miałem cutscenkę. Dobra, mam cutscenkę jakąś.
Bo mnie nie tepło.
Muszę... Jestem w jakimś zamkniętym tym.
Mam czarny ekran teraz.
O! Jestem subject 8426926. Status terminated. Wow.
Czy my byliśmy SCP?
Chyba tak.
Dalej mam czarny ekran.
No ja mam teraz scenkę. Czymkolwiek to jest. Kurna, ile tutaj jest ekranów w ogóle, ale wolno się to cofa. Czy będzie jakieś ściemnienie ekranu? The end. Okej, skończyliśmy mapę.
Koniec.
Nice. Powiem, że nawet spoko było. Kontynuacja tego, co zacząłem, ale nie skończyłem, ale zacząłem i znowu nie skończyłem, nie? Wow.
Nawet spoko, ale było za mało zagadek trochę takich.
Ale nie, powiem ci szczerze, że było to nawet fajne jak na 30 minut gry. Oj, prawie zrzuciłem wodę. Podobało mi się, spoko było. Z wami był Chucken oczywiście. Mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej takich map, bo w sumie pograłbym.
Dalej widzę czarny ekran.
Ja mam czarny ekran też. Dobra, elo, trzymajcie się.
Elo, cześć.